Siemanko mordeczki, witam was serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja jestem oczywiście Janowicki Rolnik Games mordeczki i oczywiście na samym począteczku chciałbym zachęcić cię mordeczko do zasubskrybowania mojego kanału, czyli kliknąć subskrybuj plus dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnego nowego odcinka.
Jestem tylko rolnikiem i wożę się ciągnikiem. Mam tu w hangarze chyba ze 100, 100. Mam tylko hektar pola, a wożę tam jak pan. Wożę się jak król, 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 król.
Zostawienia oczywiście łapki w górę dla zasięgu i skomentowania miło tam pod spodem w komentarzu. Oczywiście akcja sprzyjająca teraz rolnictwu, ponieważ jak wiemy, teraz dużo rolników już, co niektórzy są już na finiszu, niektórzy jeszcze robią pokosy drugie, robią sianokosy, więc dzisiaj nie mogło zabraknąć akcja sianokosy. A dokładnie dzisiaj mamy cięcie trawy, <clears throat> czyli pierwszy etap. Dzisiaj musimy odpalić naszą 30. Tradycyjna polska kosiareczka do tej 30. I lecimy. Zostawcie oczywiście akcję, łapeczkę w górę za to, że jest polski sprzęt. Mam nadzieję, że Wam się akcja spodoba. Dzisiaj mamy znowu kolejnego farminga, dzisiaj 17, a mianowicie moje gospodarstwo w przyszłości i taka to jest ta nasza ulubiona seria przez wszystkich chyba, ponieważ no jak wiemy kariera młodego rolnika save dziś się stracił, no to teraz będzie wasza chyba kolejna ulubiona realna seria, bo to jest jakby kolejna z realnych serii moich w tej oto oczywiście grze. Dzisiaj <clears throat> przepraszam za mój głos, czy coś tam jak gdyby coś tam nie stykło w moim głosie, ponieważ no nie wiem, od wczoraj coś mi w gardle tak i po prostu chrypę taką mam czasami, że od czasu zacząłem kurować, bo normalnie masakra mi tak gardło zdarło czy coś, nie wiem o co chodzi. Nagle. Taka po prostu też pogoda smętna czasami jest, że raz to ciepło, raz to zimno, raz to wieje, no i potem tak to jest z tymi choróbskami. W ogóle to dużo ludzi choruje, tego co tak co wiem. To jest taka pogoda, nie? Za 20 FPS-ów. A to jeszcze dojadę do końca. Taką mamy dosyć tylko taką dość sporą tą łąkę. Nie będę tak wykaszał do końca tam, bo to będzie potem ciężko zawinąć przy zbieraniu. Tak wystarczająco dużo będziemy mieć tej trawy.
Oczywiście, no sorry za ostatnio taką zmułę w odcinkach i tak dalej, ale no mówię wam, czasami ciężko się jeszcze na nowo z tą aktywnością wdrążyć i z tą werwą taką do nagrywania. No to jest raz, dwa, że właśnie teraz ostatnio mi to gardło i też już człowiek <clears throat> jak czasami zaczyna chorować coś trochę, no to zaraz tej weny nie ma. A poza tym, no, są takie pewne rzeczy, o których, no, prywatne, które też powodują taką po prostu mam czasami małą niechęć do nagrywania. O, 30 ledwo dziorga pod górę. Oczywiście dzisiaj znowu gram na kierownicy, żeby wam pokazać, że znowu jest kierownica. O, kurde, chyba nie wyjedzie. Chyba 60, bo tu lepiej dziergała. Ale nie ma tak to 30, poczciwa 30. Jeszcze taki poprzeczniak odetniemy. Pewnie spytacie też, kiedy będą jakieś live'iki. Nie wiem właśnie, co z tymi live'ami. Póki co na razie tutaj staram się tą aktywność bardziej nadrabiać nagrywaniem niż live'ami, bo live'y tam były dość sporo, teraz by przydało się jakieś odcinki trochę tę serię pociągnąć, bo i tutaj mało odcinków. Pewnie też pytacie, co z Q&A, tak wiem, przypomniałem sobie jeszcze, że mam serię z Q&A i były tam wasze pytanka. Tam gdzieś jedno się pytanie pojawiło nie pod odcinkiem z Q&A, więc jeszcze raz was proszę, jak zadajecie pytania, to stricte pod odcinkiem z Q&A, żeby potem nie musiał szukać i tak dalej, bo to naprawdę ułatwia przy montażu i tak dalej. Więc lepiej, żeby ułatwiać tą szybką pracę w montażu, a niż utrudniać mi potem. Więc myślę, że Q&A może będzie jutro, a może zobaczymy jeszcze. Generalnie no teraz są plany na to nagrywanie. W ogóle teraz ostatnio tak zauważyłem, byłem na Steamie, sobie chwilę tam pograć czy coś w gierki i nie było tam Kupsona aktywnego, dziwo. Bo pani też pytacie, nikt nawet nie spytał teraz ostatnio o Kupsona. Chyba wszyscy już mają w niego wywalone. Nie wiem, co właśnie z Kupsonem. Kupson chyba nie nagrywa póki co, nie wiem, czy to rzucił teraz te streamowanie, bo ja bynajmniej od niego żadnego streama nie widziałem. Już od tego momentu, kiedy wrzucił tego Atlasa i tam z kumplami grał na live'iku.
I od tego momentu się chyba nic więcej na kanale Kupsona nie pojawiło i nie wiem, czy się coś w ogóle pojawi, tego ja nie wiem, tego nikt z was nawet nie wie i zobaczymy, no, może Kupson wróci. Co do tego mam mieszane uczucia, bo ostatnio no naprawdę nie ma go już ho, ho, ho. Prawie od połowy już tego roku. Prawie, że już go nie ma. Zobaczymy, no. Co z Kupsonem będzie. Bo no, ten chłopak naprawdę fajne, fajne live'iki się z nim prowadziło. Dobra, czekajcie, bo... Czekajcie chwilę. Bo mi właśnie o tym mówiłem, że czasami może do kierownicę wywalić. Dobra. Muszę sobie kierownicę naprawić. Nie? O, dobra. Właśnie to jest to, co mówiłem kiedyś na tym wczorajszym odcinku, że może się zdarzyć tak, że mi może kierownicę raz na jakiś czas wywalić normalnie. No a teraz już powinna działać. No właśnie, dlatego się właśnie bałem, że ona może wywalić. Ale tylko raz się zdarzyło na odcinku. Wczoraj się nawet o dziwo kierownica nic nie zbugowała. Nie wiem co, pobrałem sterowniki, znalazłem w internecie do tej kierownicy i nie wiem czemu, ale nie chcę ta kierownica współpracować. Mimo wszystko, ta zaczęła mi gasnąć. Nigdy mi nie gasnęła na początku, jak tę kierownicę miałem. A teraz zaczęła mi właśnie coś wariować ta kierownica i nie wiem, o co chodzi. Prosta się to, nie wiem, czy to przez te wpadki FPS-ów, to, że tak ta 30 tak naprawdę tak ledwo, ledwo dziorga. Jest to przecież 20 FPS-ów, to nie wiem, o co tu chodzi. Więc nie możliwe, że tak 30 miała tak ciężko po taką góreczkę. Nie mamy minut odcinka, mamy 8 minut odcinka. Dobra. Serio, ledwo, ledwo. Jakby dałbym. Zobaczymy, ile wydziorgnie na klawiaturze. Też nie porywająco, to chyba tak właśnie chyba jeździ, no. Zobaczymy. No. Tak wolno. No też przy koszeniu też szybko nie jeździ, no. Bo w razie czego, jak trzeba po prostu uważać na jakieś przeszkody, to też trzeba tak dokładnie to ładnie wykosić. 30 też ma taką nawet ma moc, więc powinno troszeczkę dodziorgać z tym kosiarką. Jeszcze raz spróbuję włączyć i wyłączyć kosiarkę i zobaczymy.
Ogólnie mówiąc, żniwa się już praktycznie u nas już powoli zaczynają. Jak ktoś by chciał właśnie spytać, jak tam ze żniwami będzie. No zaczynają się, bo tam słyszałem już wczoraj i dzisiaj już jakiś bizon gdzieś tam jeździ. Gdzieś tam niedaleko mnie. No takie tam żniwa się zaczynają, więc myślę, że może jakieś vlogaski ze żniw będą. Coś tam z głowy się rypnie. No, zobaczymy, zobaczymy. Bo by wypadało coś ze żniw dać. Ale tak generalnie, wiecie, nie chcę też tak dużo na odcinku. Sorry, że będę robić jakiś czas przerwy, ale nie chcę tak dużo mówić, bo jak... <clears throat> No bo wiecie, jak z moim głosem i mogę nie chcę jeszcze go stracić, a chcę jeszcze wam te odcinki jakoś nagrywać, więc potrzebuję trochę tego głosu. Niestety. Tak to czasami bywa. Strasznie ta 30 wolno dziurka, kurde. Aż się normalnie denerwuję. Naprawdę. Aż to przepnę chyba na 60, bo normalnie. Zobaczymy, co jeszcze będzie ciekawego, bo teraz właśnie też jeszcze nagrać sobie to, co piszcie w YouTubie, już teraz kolejne, normalne już teraz wydanie odcinku, tak jak zwykle, coś ciekawostki z YouTube'a. Będę musiał poszperać teraz jakieś ciekawostki i będzie prawdopodobnie Q&A i może co piszcie w YouTubie. Te dwie niegamingowe serie wyjdą, dwa odcinki. <coughs> Nie zobaczymy, co z tego będzie. Powiem wam, że ta łąka nie jest taka jakaś wielce, wielce duża. A tam nie będę kosił, bo tam już jest takie pobocze, więc można trochę ukoszę z tego krawka. Jak prawie chyba 20 minut wyjdzie, bo ta 30 tak powiem, coś jej nie spieszy za bardzo. No 12 minut odcinka, ojej, ojej. Nie już jeszcze nawet stanie pod tą górę. Chyba na wstecznym będzie szybciej kosić.
Teraz bliżej mikrofon. Więc sorry, tak jak postukałem trochę mikrofon, na serio musiałem przepiąć to, wypiąć i wpiąć tą kierownicę, bo czasami to właśnie wyskakuje, gasi ta kierownica i buguje całą grę i to potem wszystko tak wygląda. Ja właśnie w ogóle zapomniałem, o właśnie, w razie W, jakby wywaliło to zapisać to. Nie ten stan gry, żeby to nie było. Ja jeszcze tak można zasnąć przy tej 30 normalnie. Autentycznie. Spodziewałem się, że aż tak wolno będzie jechała. Teraz tak oczywiście ostatnio tak właśnie też taką zmułę posiadam, iż aż na odcinkach, no bo czasami tak teraz ciężko się śpi, też te upały. Czasami jest fajnie chłodno, ale czasami teraz tak, czasami mam to takie ciężko z tym spaniem. Ale jak czasami się uda mi się tak wyspać, to tak jest nawet w miarę fajniej, człowiek to lepiej funkcjonuje danego dnia, ale jak się nie wyśpię, to ciężko z funkcjonowaniem jakikolwiek. Ja dzisiaj tak ledwo jeszcze <clears throat> czułem coś w gardle zaczyna szwankować, to w ogóle się nie chce nic, ale robię to dla was, że nagrywam jakikolwiek odcinek na tym zjechanym gardle. Jak zwykle czasami musi mi wziąć gardło. I co jakiś czas mi właśnie bierze to gardło, kurde, to teraz mi to tak na to gardło wzięło, że już ledwo co to odcinek jestem w stanie nagrać. Ten masakra tak źle czuję. Nie wiem, kurde, bo teraz czepnę się na... Czekajcie, bo to jest niemożliwe. Serio, poważnie, teraz sorry, ale naprawdę. Trzeba się tą 60 ewidentnie, jeszcze by pod tego dużego podpięła, to już byłaby przesada, nie? Bo jeszcze by wał wyrwało, kurde, taką mocą. Tak się śmieję.
60 to było, trzeba było od razu robić. Kurde, no. Bo liczyłem, że 30, wiecie, sobie poradzi, nie? Bo ja miałem prawie, no, miałem ją na placu. Dobra. 60 powinna być tu. Z lewata jeszcze bardziej otworzę. Dobra, lecę, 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 lecę. No 16 minut, ale to tak jeszcze z przerwą na to, że trzeba wymienić ciągnik, bo naprawdę 30 to tak ledwo, ledwo zipia z tym. Może mój trzypek sobie poradzi z nim jakoś. No to 60. O! Chybaśka. Dobra. No nie wiem. A, to szybciej leci. 11 to już jest. Trochę szybciej leci jednak. A nawet 12 się powoli rozpędza skubana. No i teraz mogę już kosić, kurde. Będę miał taką zawrotną prędkość, że muszę zasnąć. Ja mam już prawie 20 minut, już mam w sumie 20, no, prawie 20 minut odcinka. Ja jeszcze mam tak troszeczkę jeszcze koszenia, tak z minutę dwie. Trzypek. Zawsze da radę. Czasem może pojedziemy z zewnątrz, żeby się tak troszkę pooglądali. Sprzęcior.
Aha, znowu mi zgasa kierownica. Więc nie wiem, co tam będzie, ale serio, jest przerąbane, jak gaśnie kierownica, to po prostu zbuguje i po prostu jak ja skręciłem w lewo, no to zatrzymię, to się zbuguje na skręcony w lewo. Czekajcie, muszę odpiąć tą kierownicę, bo mnie... Nie wiem czemu, ale tak się dzieje, więc jak ktoś coś wie, no to piszcie w komentarzach, czy ktoś coś wie, co się dzieje z taką kierownicą. Naprawdę jest, mnie to już zaczyna irytować, bo nagrywam odcinek, a widzicie, kierownica mi sama odbija, bo się zbugowała kierownica i zapamiętała skręt ostatni, który był w prawo i widzicie, mi ściąga ciągnik. Choć mimo to, że klawiaturą próbuję jakoś tu manewrować. No sorry wam za taki, no nic nie poradzę, złośliwość rzeczy martwych, jakim jest kierownica. No dzisiaj już mi dwa razy na odcinku wywaliła. Ale wcześniej jak grałem na singlu, no to tak pod odcinkiem to tak nie działo się. Właśnie to jest to dziwne, że na singlu kurde nic jest git, a jak nagrywam, to zaczęło kurde świrowanie. Kurde. No już tak to ja za ruski rok nie skoszę. Ale no serio, to jest takie momentami, że to już naprawdę serio idzie się wkurzyć. No naprawdę, ale naprawdę, kurde. Wkurza mocno. Dobra, jakimś sposobem to ukosiłem. Jak będzie, to będzie, no trudno. No nie będzie to jakieś perfekcyjnie przez tą kierownicę.
No ja może lepiej ten ciągnik lepiej wyłączę. Ręczny zaciągnę, bo sobie pod górkę. I ja wam serdecznie oczywiście dziękuję za uwagę. <laughs> No jak to mówię, kierownica to jest, no, o tej kierownicy wam mówiłem, że co mi wywala. No że dzisiaj na odcinku mi ją dwa razy wywali, to się nie spodziewałem, ale mimo wszystko wam dziękuję serdecznie za obejrzenie odcinka, więc łapeczka w górę, subik plus dzwoneczek, by nie przegapić kolejnego odcinka. Skomentujcie tam na dole miło i ja się z wami żegnam, do następnego odcinka. Cześć, cześć, cześć.